Czas na kolejny odcinek serii, w której proponuję wam kolejne kluby do trybu kariery w FC26. I tym razem mam coś naprawdę nietypowego, bo proponowany klub nie jest z lig top 5 z Europy. Ba, on nawet nie jest klubem europejskim. No to zapraszam was do filmiku, w którym to podam kilka powodów, dla którego warto zagrać nietypową karierę Interem Miami Leo Messiego. Zostaw jeszcze łapkę w górę dla zasięgów i lecimy z tematem. Ale najpierw podstawowe kwestie. Pamiętajcie, że akurat Liga MLS nie podlega dynamicznemu punktowi startowemu, czyli musimy zacząć na początku amerykańskiego sezonu. A ten zaczyna się nie w lecie, ale w styczniu 2025, bo jeszcze przez 2 lata Liga Amerykańska gra systemem wiosna-jesień. No i też pamiętajcie, że to jest nietypowa liga, bo mamy w niej dwie fazy. Najpierw faza ligowa, a dopiero później faza play-off, która decyduje o tym, kto zdobędzie tytuł mistrzowski. Ale przejdźmy już do konkretów. Wybór trenera. I tutaj mam dwie propozycje, bo niestety nie mamy autentycznych trenerów z Ligi Amerykańskiej, a szkoda, bo aktualnie trenerem Miami jest Javier Mascherano, znany były piłkarz Barcelony. Zamiast niego proponuję dwóch byłych szkoleniowców FC Barcelony. Najbardziej pasuje mi tutaj Luis Enrique z PSG, bo mógłby dołączyć do Interu Miami, w którym gra Leo Messi i Luis Suarez. A przecież Enrique z tymi dwoma piłkarzami zdobył Ligę Mistrzów w 2015 roku. Ewentualnie pasuje także Ernesto Valverde, który też trenował Barcelonę w czasach Messiego. Aktualnie jest szkoleniowcem Bilbao. Ogromnym atutem kariery Interu Miami jest to, że mamy autentyczny stadion. Po raz pierwszy w historii stadion Interu Miami pojawił się w sposób licencjonowany. Choć na razie Inter gra na tymczasowym Chase Stadium, bo ich przyszły obiekt jest nadal w budowie, ale już za parę lat ma być otwarty. Chodzi o Miami Freedom Park na 25 tysięcy osób. Ogólnie kolejnym powodem, dla którego warto zagrać Interem Miami, jest to, że mają nietypowe barwy, ale za to przepiękne, no bo ta kompozycja czerni i różu naprawdę wygląda imponująco. I trudno się dziwić, że podobno koszulki Interu Miami są jednymi z najpopularniejszych na świecie. Wiadomo, wpływ na to ma fakt, że gra tam dalej Leo Messi, no ale mimo wszystko jednak te koszulki wyróżniają się na tle wszystkich klubów na świecie. Ale najważniejszy powód, dla którego warto jeszcze teraz zagrać karierę w FC26 właśnie Interem Miami, to fakt, że z końcem tego roku karierę piłkarską kończą dwaj wielcy piłkarze, Jordi Alba i Sergio Busquets. Dlatego niedawno ich specjalne karty pojawiły się w Ultimate Team. Także FC26 to ostatnia FIFA, w której możemy tymi dwoma piłkarzami zagrać w karierze. No ale to nie jedyni znani piłkarze, no bo w składzie mamy także wypożyczonego z Madrytu Rodrigo de Paula, Luisa Suareza, no i przede wszystkim Leo Messiego. Ogólnie do takiej kariery podszedłbym na luzie, nie tworzyłbym jakiegoś młodego składu, tylko bardziej bym skupił się na kupowaniu wiekowych piłkarzy. Na przykład Argentyńczyków albo piłkarzy z Europy, którzy zmierzają do końca kariery, no i przede wszystkim byłych piłkarzy Barcelony. Na przykład świetnym pomysłem byłoby sprowadzenie Inigo Martineza czy Memphisa Depaya, albo kogoś z aktualnego składu Barcelony. No i też dużo piłkarzy z Argentyny polecam, bo akurat już teraz w Miami jest sporo Argentyńczyków, na co pewnie wpływ ma Messi.
Ale ogólnie, jeżeli chodzi o transfery, to warto po prostu poszukać piłkarzy, którzy tak w ostatnich 5-10 latach grali w Dumie Katalonii, no i pomyśleć nad ich ściągnięciem. Jeżeli chodzi o scouting młodych talentów, no to tutaj polecam przede wszystkim Stany Zjednoczone, Kanada i Meksyk, ale też myślę, że bardzo dobrym rozwiązaniem jest Argentyna. No i Karaiby, no bo Miami to jest miasto na Florydzie, a z Florydy na Karaiby już jest naprawdę bardzo blisko. I tutaj fajnie by było właśnie szukać w tych państwach, które albo się dostały na Mistrzostwa Świata, albo są bliscy tego, aby się tam dostać. Czyli Curacao, Panama, Haiti, Jamajka czy Surinam. Natomiast jeżeli chodzi o talenty, które już teraz są w klubie, no to tutaj nie ma za bardzo kolorowo, bo właściwie jedynym ciekawym talentem jest Mateo Silvetti, skrzydłowy z Argentyny. Co ciekawe, jest wychowankiem tego samego klubu co Leo Messi, czyli Newell's Old Boys. Mateo startuje z overallem 63, ale ma potencjał co najmniej 81. W sumie to jest bardzo fajny zawodnik do kariery pojedynczego zawodnika. No wiecie, zaczynamy karierę u boku Messiego i Suareza, a potem przenosimy się do Europy. Jak na początek kariery to mamy całkiem sensowny budżet 36 milionów. Króciutko o historii Interu Miami, no bo też ta historia jest bardzo krótka. Prezesem i udziałowcem tego klubu jest David Beckham, a sam klub powstał w 2018 roku. Ich przydomek to Chaple, czyli Herons po angielsku. I taką czaplę widzimy w ich herbie. Co ciekawe, były pewne komplikacje z ich nazwą, bo w 2019 roku Inter Mediolan się troszeczkę rzucał, że to jest wykorzystywanie ich nazwy marketingowej. I chcieli jakby uniemożliwić stworzenie klubu o nazwie Inter Miami. Ale amerykański urząd patentowy uznał, że na świecie jest tyle klubów, które nazywają się Inter, że Inter Mediolan nie może zakazać tej nazwy. A poza tym oba kluby podpisały pewnego rodzaju ugodę w 2021 roku, więc teraz wszystko już jest legitnie. Największym rywalem Interu Miami jest Orlando City z miasta Orlando, również na Florydzie. Dlatego w karierze możecie grać derby Florydy. Do tej pory Inter Miami w ciągu 6 sezonów ani razu nie wygrał MLS. Choć w tamtym roku zajęli pierwsze miejsce w fazie ligowej, ale odpadli już w pierwszej rundzie fazy play-off. Natomiast w tym roku zajęli trzecie miejsce w fazie ligowej, awansowali do play-offów i będą grać w wielkim finale o tytuł MLS. Finał jest zaplanowany na sobotę 6 grudnia na godzinę 20:30 polskiego czasu, więc całkiem przystępna pora, aby fani Messiego mogli po raz kolejny zobaczyć swojego GOATA i przekonać się, czy Inter Miami po raz pierwszy wygra Ligę MLS. Będą ten pojedynczy finał, jeden mecz, rozgrywać u siebie na swoim stadionie. A ich rywalem będzie Vancouver Whitecaps, w którym to zespole zobaczymy m.in. Thomasa Millera, który dołączył do tego kanadyjskiego zespołu latem tego roku. Ale też możecie kojarzyć, że Inter Miami grał niedawno na klubowych mistrzostwach świata w tym roku. Dostali się tam właśnie za to, że w tamtym roku, w 2024, wygrali fazę ligową MLS. No i poszło im całkiem nieźle, bo zremisowali z Al-Ahly z Egiptu, zremisowali z Palmeiras z Brazylii, wygrali nieoczekiwanie z FC Porto i wyszli z grupy z drugiego miejsca. No ale w pierwszej rundzie fazy pucharowej trafili na PSG i tam przegrali 0-4. Cel tej kariery jest bardzo prosty, bo wydaje mi się, że to będzie raczej taka krótka kariera.
Wygrać po prostu MLS z wielkimi postaciami z Barcelony. Ewentualnie pobawić się w tworzenie jakiegoś takiego dream teamu. No i przy okazji w tej karierze możecie powspominać najlepsze lata Barcelony. I jeszcze na koniec zapraszam do poprzedniego materiału, w którym to polecałem karierę Fiorentinom, która aktualnie przeżywa potężny kryzys na początku sezonu. Natomiast ty napisz w komentarzu, jaką ligę spoza top 5 polecasz do kariery menedżera w FC26. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Dziękuję również wszystkim wspierającym na Patronite i Tipply. To dzięki wam mogę poświęcać swój wolny czas na tworzenie coraz lepszych materiałów. A jeżeli chcesz dołączyć do grona patronów, to sprawdź odpowiedni link w opisie.